Tak, nogami tylko się podpieraj, bo główny ten, na, na łańcuchu po, polegaj.
Tu się zepsuł ten szlak trochę od poprzedniego, poprzedniego. Nie było aż takiej dziury.
Puszczam, ja będę szedł teraz.
Tak?
No, a ty idź ostatni. Będziesz ubezpieczony.
No oczywiście.
No.
Nie, no ja nie sądziłam, że pan tam wchodzi, ja tam nie wchodziłem po prostu.
Nie, to wiesz co, to jest ciężko wyczuć.
Ja wiem. trzydzieści lat temu nikt nie wchodził. Tak było.
Ja robię film. Aha, słuchajcie, tutaj jest, to jest takie trudne miejsce, tu, w tym miejscu. No to jest, to jest pasja właśnie gór. Mimo niebezpieczeństw, mimo, mimo tego, że jest tutaj trochę walki o, o przetrwanie, to jednak ludzi ciągnie do takich miejsc. Dobrze. To możesz, możesz, możesz mnie minąć. Możesz mnie minąć, dobra. No. A ja sfilmuję Małgosię. Małgosia, wiesz, teraz nogami zejdziesz tam, bo jak pójdziesz górą, to niewygodnie, dobrze? Aj, no widzisz. No dobra, okej. Okej. Dobra, ja idę wyżej. I idziemy dalej. I to już jest koniec, to już jest tylko taka rynna.
To jest dobrze, bo jak jest deszcz, to jest złapać bezpiecznie, tak to
No. No właśnie.
A tutaj to było normalnie.
Nie, no to jest to spokojnie, no.
Spokojnie.
Dobrze.